Problems at Orchard Farm. Some odd things are going on up there.
43. Żebym się wykosztował. Kurde, co ja robię? Nie wiem, co mi tu do czego pasuje, ale dobra. Jakiś eliksir kupię.
You're sure to find something to suit you.
No, na żadnym nas nie stać. Cóż za zdziwienie. Kurde, nawet na łopatę i wędkę. Muszę coś posprzedawać. To no, nawet nie mam co na razie sprzedać. No, a, pójdę jeszcze tylko książki oddam, to dostanę taki kapelusz maga, tego świetlanego.
Isaiah's having problems at Orchard Farm.
Chicken.
No to tam na razie nic nie daje, ale póki nie mam jakiegoś konkretniejszego hełmu, lepsze to niż
Looking for items of combat?
Anything going on?
nic.
Remember, stay legal.
Ura. No, tutaj też mam taki patencik, tylko że na razie mnie nie stać. No właśnie tak, nakupywani tam, a dobra, mniejsza z tym.
What's he like? Cool.
Hello.
Dobra, to akurat przewinę, bo to nie, wiele nie stracicie. Dobra, no i dałem wszystkie książki, jakie miałem. Dostałem właśnie kapelusz świetlanego czarodzieja. Prawie złowieszczo brzmi.
Remember, stay legal.
Bierzemy. Daję plus 12, straszność plus 12, zmiana charakteru plus 10. No, jak będzie dobrze, to bierzemy. No, oni się z nas śmiali, ale co?
You a clown or a hero?
Dobra, wracamy tam do gildii. Żeby te punkty rozdać umiejętności. Wystarczy, że trącę jednego faceta ze skrzynką, to już tam mam karę i tam mam płacić chyba 250 sztuk złota.
Are you looking to make a purchase?
Na pewno nie będę im tyle płacił. Powiem, że wręcz paskudnie wyglądamy. Boże, i znowu tu będzie typ. Tam jakiś zamulony, czy jakiś tam ćpuny, czy jakieś tam te hipisi, czy coś koło tego.
Hey, man.
Hey, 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 if you keep really still, I can see. You're from the guild, aren't you? Man, what a... I was standing on... Man, no, don't tell Bernie.
Oh, you know, sound waves can make your head spin, and if only I hadn't lost my mushroom of truth.
Nawet już w czasach średniowiecza byli tacy typi, tacy ludzie, nie wiem jak ich nazwać.
He don't look like no chaser to me, but
Ah, now this one looks promising. Oh, hello. You must be the kid Maze is always talking about. Can't imagine what he sees in you. Still, I suppose Maze knows best. But where are my manners? I'm Briar Rose. No doubt you've heard of me. No time for autographs, I'm afraid. I have to get to Knothole Glade for an important mission. Speaking of which, if you came for a quest card, all the best ones have gone already. I'm sure the guild can find you something to do, though. I hear the kitchens need cleaning.
To, myć kuchnię od razu. Już się rwę do roboty. A, nie będę z tym o dziadzie gadał na razie. Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia.
You silly.
Już zachodzi słońce. No dobra, to nie będę wam mówił, bo to będzie zbyt wielki spoiler potem.
Remember, stay legal.
Powiem, że to się z takim fajnym mieczem wiąże. No, co tu tyle ludzi?
Dancing.
Kurde, to mi szkoda się przyda, ale... Co to się nie?
Your path is dark. Only a light will reveal it.
No, rzeczywiście, wykroczę mroczną ścieżką. I że tylko światło może mi pomóc. O Jezu, co ja zrobię?
Your path is illuminated.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Eliksir życia. Tatuaż wycia. Księga zaklęć. Oczywiście w szkole nie będę chciał jej przyjąć. A, topię się. O, książka. Kolegowanie się. Też się tam może przydać. Kurde, ciemno jest. Idę te punkty rozdać. A, i tu jest właśnie rybak, ale na razie nie mam wędki, więc wędki nie mam. Spoko. Zrobię jakiś tam questa czy coś. I właśnie tam dostanę łopatę, to czy kupię łopatę i wędkę.
Oh, no!
Śmiejcie się, śmiejcie się, a potem i tak będziecie wszyscy się albo mnie bali, albo mnie czcili.
Mind you don't fall over yourself. Umbrella in it. A beer would be nice.
Nie będę się tu nawet chwalił, bo tam nie wezmę tych wszystkich, nie wszystkim pokażę po prostu. Wola. Tak.
Now choose the spell you wish to learn.
Mocarne pchnięcie jest najlepsze.
Notice your experience pools going down. You will Physique allows you to do more damage in melee combat and to carry.
Siła budowa przyspieszona. No, chłop jak dąb nie wyglądał, no ale na razie co? Później wam pokażę, jak to wygląda. To jest chyba jedno po prostu z najlepszych zaklęć w grze. Jeszcze są, to jest jeszcze jakaś Furia Niebios, czy tam Piekielna Furia, tam są właśnie dla jasnego maga i dla ciemnego maga odpowiedniki. No dobra, nie będę się zagłębiał w szczegóły.
Choose your path wisely, hero. An orchard farm quest awaits.
Looking to make a...
Kurde, po co ja tu szedłem?
<laughs> I've never seen anyone look that stupid naturally.
Zaatakuj sady broń sadów. I tutaj więcej kasy. Dobra, pomogę im. No, poprzednimi razy jak grałem, to wziąłem raz obydwa questy i jak jeden wykonałem, to potem drugi cały czas mi się na mapie wyświetlał, że jest dostępny do zrobienia. A tam tak szedłem, to nic nie mogłem zrobić.
Maybe a bit... <laughs> What is that get-up you've got on?
Co, czapki nie widziałeś? Ale mu siebie tobie.
Hey, man.
Hey!
Niech oni zmienią dealera, bo ich nie powiem w co robi, bo nie chcę być wulgarny. Wejście do wielkiego lasu. Lepiej tu nie chodzić po zmroku, bo jest o wiele więcej potworów, bandytów i najróżniejszych.
So you're going to be doing some work down at Orchard Farm, are you? I knew that was your true calling. I saw Lady Grey set the opposite quest in the guild yesterday. Maybe I should pick it up. I hope you've been practicing. You'll need all the experience you can get to beat me. See you later, farm boy.
Wieśniak, wieśniak. Kurde, nic pewnie nie robicie. O,
He'll be dead then.
no więcej expa dostaliśmy.
Good thing too. Yeah, well.
Czy tam doświadczenia, jak to woli.
Simple when you know how. Sir?
Kurde, słabo widać na tym kwasie. No ale właśnie tworzy taką falę, która tak wali wokół nas. Nas otacza i odpycha od nas przeciwników. Po prostu jak ona... Teraz to jest słaba, właśnie jak może takie potworki, ale później, jak się już ją dobrze rozwinie, potrafi powalić nawet tam jednego, bo tam mamy właśnie poziomy różnych postaci na przykład.
Yeah.
Że jedni są tam silniejsi, drudzy słabsi i tak dalej. Właśnie. To nad tą, jak ten niby średnią postacią jest taką właśnie bandyta, ten moc, taki czerwony, ale na razie jeszcze nie będziemy z nim walczyć, żebyśmy nie mieli najmniejszych szans.
Happened to him. He'll be dead then.
No, oczywiście, pełno. No dobra, najpierw pójdę tutaj, chyba też jest klucz, o ile pamiętam. Tak jest. Niestety most nieczynny. Nigdy tu nie byłem.
You've got...
Wow, musiałem się wyżyć. Kurde, szkoda, że toporami tak się nie da. Już jestem, musiałem coś zrobić. A, no tu walczyć z tymi. To jest? A, czego ja nie mam pojęcia. Szkoda, no dobra, nie się z tym.
Come on, take it.
He'll be dead then.
Chodźcie, jesteście.
Plenty. He'll be dead then.
Dużo tam jest też jest.
Well, that was the only good thing that happened to him.
Uszanujmy sobie ciastko. I to jest jeszcze jedno. Kurde, dużo wejść. Mocniejszy jest. Kurde, muszę zostawić. Zerkniemy i atakujemy.
Yeah, glad to get shot of him. Pleasant day to you, sir.
No i co, próbujecie nam coś opchnąć znowu. Jako tako zbytnio handlem tutaj nie będziemy się zajmowali. Bo się nie opłaca. Tam niby jakieś tam można tam zwiększać sobie ilość tych umiejętności, handlu, czy jak się to tam zwie. To jest w ogóle w zręczności, to po prostu się nie opłaca. Tam zarobimy marne grosze. To lepiej już chodzić misje poboczne wykonywać.
Oh, thank Avo you're here. I thought no one would answer our guild request. I've arranged some more security to back you up, but there are so many bandits that they'll tear my farm apart. I wish we'd never found those damn stones. They brought us nothing but trouble. My wife Jenna won't let them anywhere near the house, so we've left them in some crates in the barn. They must be worth a fortune. They say Lady Grey wants them. I've already lost 3 farmhands in these raids. That must be them now. I better go inside and look after my wife. She's terrified.
No i dobra, tyle nagrałem. Chyba na dzisiaj starczy. No, to do zobaczyska, ludziska.